Mikołaj Madej, witam Państwa i zapraszam na sport. Budowlani Łódź zajęli czwarte miejsce w Mistrzostwach Polski Juniorów w rugby siedmioosobowym. Zwyciężył zespół Orkana Sochaczew. Mistrzowski turniej był pierwszą imprezą tak dużej rangi zorganizowaną przez łódzki Brygada Bałuty Rugby Klub.
W fazie grupowej łodzianie pokonali Arkę Rumia 22-5, Spartę Jarocin 24-0 oraz ulegli Orkanowi 7-24. W półfinale budowlani musieli uznać wyższość Arki Gdynia w meczu o trzecie miejsce AZS-u AWF-u Warszawa.
Jestem zadowolony, mimo wszystko dają z siebie dużo serca, dużo zdrowia, no i walczą przede wszystkim. Nikt się nie poddaje. Przegraliśmy dwa mecze, które tak naprawdę mogliśmy wygrać. Szczególnie ten półfinałowy mecz z Arką mogliśmy zagrać o złoto.
Łódzkie zawody były pierwszą imprezą rangi mistrzowskiej zorganizowaną przez działaczy Brygady Bałuty.
Udało się to nam poprzez ciężką pracę. Od wielu lat organizujemy turnieje Polskiej Ligi Rugby 7, jak również Ekstraligi, jeszcze w momencie, kiedy tam graliśmy. Ostatni nasz turniej Rugby Raban 2 okazał się wielkim medialnym, sportowym sukcesem i stąd jak gdyby decyzja o powierzeniu nam finałów Mistrzostw Polski Juniorów Rugby 7.
Mistrzostwo Polski Juniorów w rugby siedmioosobowym zdobył Orkan Sochaczew, który w finale rozgromił Arkę Gdynia 49-0.
I to tyle o sporcie. Do widzenia.